Kochany pamiętniczku, dzisiaj zabieram się za test malowania kostki betonowej. To niestety nie będzie żaden poradnik, nie znajdziecie tutaj żadnych złotych rad, nawet nie powiem Wam, jakiej farby, że tak powiem, używać, jakiej firmy i tak dalej. Także ci, którzy szukają jakby typowych wskazówek, niestety ten filmik nie jest dla Was. To jest tylko moja relacja z malowania amatorskiego tej kostki. Dlaczego niczego, że tak powiem, nie polecę? Ano dlatego. To jest kostka, która była pomalowana 2 lata temu, no powiedzmy 2 sezony temu. To była właśnie ta kostka czerwona. Została pomalowana. Tutaj generalnie takie niedoskonałości, to jakby moje, że tak powiem, niedomalowanie, ale tutaj generalnie ta kostka, ta farba nie odchodzi, ale ja pocierając jakimiś kamykami, jakimiś takimi powiedzmy piaskiem i tak dalej, ta farba schodzi. Farba, no generalnie to się nazywa impregnat do betonu, do kostki brukowej, ogrodzeń betonowych i tak dalej. Chciałem generalnie kiedyś odnowić tą kostkę 20-letnią, ale niestety boję się, że tak powiem, zaryzykować. Jak mawiał klasyk, może to nie jest amelinium, ale myślę, że to też jakby nie zda roli ta farba, ponieważ no, podejrzewam, że ona się wytrze. No, tak mi się wydaje, że pod butami zawsze znajdzie się jakiś piasek, jakiś kamyk, jakieś coś, jakieś ścierniwo, które zedrze nam farbę właśnie w ten sposób. Ale skoro już mam ten impregnat, tą farbę, nazywajmy ją to wymiennie, postaram się po prostu pomalować to, ten podejścik pod, nazwijmy, altankę, pod namiot ogrodowy, jak zwał, tak zwał. No i co? Generalnie werdykt mogę wydać dopiero po sezonie użytkowania tego, czyli podejrzewam gdzieś na jesieni mógłbym powiedzieć coś więcej na ten temat. Także mi zostało jeszcze odkurzanie, już sobie przygotowałem wcześniej. Przygotowałem sobie wcześniej to podłoże. Na początku troszeczkę to odkurzyłem zwykłym jakimś tam odkurzaczem do liści. Później wymyłem to myjką ciśnieniową. No i teraz przed samym malowaniem. Aha, jeszcze tam trzeba generalnie też, jak ktoś ma mech albo jakieś takie, ja miałem pełno różnych takich chwastów, trawek i tak dalej, to też to wypieliłem. Także trzeba, że tak powiem, zacząć od przygotowania tego podłoża. No i dzisiaj co? Wymieszam sobie zwykłą wiertarką, z rączką, znaczy z rączką, z, jak, nie wiem jak to się nazywa, taka pałeczka, taki widelec, który się używa w robotach kuchennych. Wymieszam sobie to, będę to malował pędzelkami. Generalnie producent zaleca, żeby malować to albo pędzelkiem lub wałkiem. Ja wałka nie mam, tym bardziej, że w takich tych szczelinach myślę, że musiałbym mieć wałek jakiś z dłuższym włosiem.
Także mam na działce pędzelki, zaraz się zabieram za odkurzanie i generalnie malowanie, bo później jeszcze mnie czeka złożenie najtańszego namiotu, pawilonu ogrodowego, jaki znalazłem w internecie. Farba wymieszana, wałeczek w dłoń. Coś czuję, że ten pomysł malowania tej kostki nie skończy się dobrze. No ale cóż, skoro już mam tą farbę, to postanowiłem ją po prostu wykorzystać. Może zacznę od małego pędzelka i pomaluję te obrzeża, czy tam krawężniki, jak to tam się nazywa. Także idę po mały pędzeleczek i zobaczymy, jak to będzie. Wydaje mi się, że ta farba nie kryje najgorzej, ale wolałbym ją pomalować dwa razy, ażeby po prostu była trwała i żeby jakby nie schodziła, trzymała się. Fajnie jakby ta kostka nasiąkła jakby tym impregnatem, przynajmniej milimetr dwa, wtedy byłoby super. Natomiast ja robiłem, że tak powiem, dwa testy, bo miałem do wyboru dwie farby do kupienia. Zrobiłem sobie na dwóch kostkach test i, że tak powiem, na tej droższej też jakby był efekt podobny, chociaż tam był kolor ładniejszy, był bardziej taki, no mi się podobał bardziej taki ciemny. Na tej kolor jest jaśniejszy, aczkolwiek ta była sporo tańsza, znaczy sporo, no troszeczkę była tańsza. I ani jedna, ani tamta, ta droga, ani ta nie wnikała głęboko w strukturę betonu kostki, także zdecydowałem się na tą. Także ja dalej biorę się do malowania, a później pokażę efekt. Po kilkunastu minutach mamy pomalowany około, no nie wiem, metr kwadratowy, może troszeczkę więcej niż metr kwadratowy. Farba wydaje się wsiąkać, znaczy generalnie kostka wygląda, jakby piła tą farbę. Natomiast wydaje mi się, że będzie trzeba pomalować to drugi raz. O, tutaj jest świeża, tu po wyschnięciu jakby no nie daje takiego efektu krycia. Chociaż generalnie większość ludzi prawdopodobnie stosuje ten kolor, żeby podbić swój wcześniejszy kolor, żeby nadać blask, powiedzmy, jak ktoś ma szarą kostkę, to nie zmienia tak drastycznie koloru, powiedzmy na czerwony. No a u mnie ekstremalnie po prostu kolor, nazwijmy to czerwony, ma być finalnie szary, więc prawdopodobnie będzie trzeba to pomalować dwukrotnie, albo może nawet trzykrotnie. No zobaczymy. Tak myślałem, że to nie będzie dobry pomysł z malowaniem tej kostki, ale już zacząłem, poprałem, także skończę to i trudno będzie jak będzie. Połówka malowania już za mną. Farba jest o tyle fajna, nie śmierdzi, jest to chyba jakaś farba impregnat. Jest chyba na zasadzie wody. Generalnie ma jakiś taki delikatny zapach, ale to nie jest nic drażniącego, nic chemicznego. Widzę, że już będę musiał to pomalować drugi raz, ponieważ dosyć słabo to pokryło. Co do minusów, ale to już nie kwestia nie malowania, tylko sprzętu, po prostu malując na kolanach. Ja chociaż ja mam tutaj takie Na kolanniki, bolą plecy, podejrzewam, że lepiej by to było zrobić wałeczkiem, a ja generalnie drugą warstwę położę pistoletem typu jakiegoś tam Wagner. Pierwszą warstwę będę nakładał na pewno tym pędzelkiem, ponieważ ja staram się jakby w te wszystkie pory wciskać jak najwięcej tego, że tak powiem, pigmentu, tej farby, a drugą warstwę już po prostu nałożę sobie pistoletem, tym bardziej, że no tutaj akurat nie widać, ale jakby spojrzeć pod grubym kątem, zaraz może ja tam przejdę, pod dużym kątem, jeśli spojrzymy, tak jak na przykład tutaj widać generalnie ten kolor tej kostki, ja jakby tego nie domaluję, a pistolet tam, że tak powiem, tutaj powiedzmy wdmucha ilość farby. Także na instrukcji farby było napisane, <clears throat> jeśli podłoże jest chłonne, w moim przypadku tak było, trzeba pomalować drugi raz. No i generalnie widać, że kostka jest w ciapki, dlatego będę malował jeszcze raz. Pytanie tylko brzmi, oj, zaczyna wiać. Pytanie tylko brzmi, czy ta farba, czy ten impregnat generalnie zamknął te pory tej kostki, bo jeśli zamknął, to tak jak wcześniej wspominałem, zrobię sobie to pistoletem natryskowym. Natomiast jeśli te pory nadal są jakby otwarte, gdzie ta kostka jakby, nazwijmy to w dużym cudzysłowie, oddycha, to będę generalnie dalej to robił pędzlem, tak żeby jak najwięcej tej farby wnikło w strukturę tej kosteczki. Także to już sobie przesycha, no ale tak jak widać, nie wiem jak to odda kamerka z telefonu, no ale jest to w duże, duże ciapki, także na pewno w moim przypadku, w przypadku tej kostki będę musiał pomalować jeszcze raz. Także ja poczekam do jutra, jak to wyschnie. Najgorsze jest to, że podczas malowania a to spadnie jakiś listek, a to jakaś trawka, a to jakaś mrówka przejdzie, jakaś muszka, także ciągle trzeba coś tam czyścić. Najgorzej z tym wszystkim właśnie jest, najgorsze w tym wszystkim jest to, że będę musiał drugi raz jutro po prostu odkurzać tą całą kostkę. Także więcej przygotowań do pomalowania tej kostki niż samego malowania. Kosteczka pomalowana drugi raz. Generalnie efekt już jest całkiem niezły. Szczerze mówiąc, to chyba mógłby wystarczyć ta w porównaniu do tej. To ten sam kolor tak naprawdę. Wygląda całkiem nieźle. Ciekawe jest to, że robię to wszystko jedynego dnia. Mamy dzisiaj około 18 stopni, także schnie to bardzo szybko. Generalnie już bym zostawił tą kostkę tak jak jest. Jeszcze muszę generalnie tylko tutaj... Generalnie. O, tfu, tfu, tfu. Jeszcze mi zostało do pomalowania tutaj, ale to pędzelkiem sobie, że tak powiem, pomaluję.
A kostkę bym już mógł zostawić, aczkolwiek zostało mi pół wiadra plus to, co mam w pistolecie farby, więc ja pomaluję to trzeci raz natryskowo. Natryskowo taką powierzchnię, tu jest 12 metrów kwadratowych, maluję dokładnie, znaczy nie dokładnie, ale to jest 3-5 minut tak naprawdę. Jest to naprawdę bardzo, bardzo, bardzo szybkie i fajne. Także nie męczę się już pędzlami, tylko trzeci raz pistoletem typu Wagner i koniec. I spotkamy się może z jakąś tam recenzją lub z jakimś podsumowaniem, nie wiem, może na jesień, jak będę składał ten namiot, tak żeby cokolwiek powiedzieć o trwałości tej farby, no bo to, że ona wygląda fajnie, że ładnie się kładzie, że nieźle kryje, to wszystko to jest pikuś. Najważniejsze jest to, jak długo to przetrwa i co to przetrwa. Także do zobaczenia. Kosteczka po trzecim razie malowania wygląda tak. Całkiem fajnie się prezentuje. Zobaczymy, jak to będzie z tą wytrzymałością, tak jak już wcześniej mówiłem. Mam nadzieję, że nie będzie trzeba tego co roku odnawiać. A jeśli będzie, no trudno, do momentu, aż nie będzie tutaj nowej kostki. A może nie będzie, może po prostu ta farba zda egzamin i tutaj też sobie, że tak powiem, pomaluję, wyczyszczę. Także na razie kosteczka zostaje. Jeszcze generalnie mi tylko zostało do pomalowania, ale to muszę pędzelkiem, żeby nie nachlapać, tak jak tutaj na tą trawę napryskałem pistoletem. Także malowanie uważam za super. Także widzimy się na jesieni, jak będę to składał, po kilku miesiącach użytkowania.